W ostatnim meczu 29. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy Górnik Zabrze z nowym trenerem przyjeżdża do Mielca, aby w meczu z ostatnią w tabeli Stalą spróbować przerwać serię trzech przegranych meczów z rzędu. Przed rozpoczęciem tego spotkania minuta ciszy ku pamięci zmarłego w poniedziałek papieża Franciszka. A to właśnie nowy trener Górnika Zabrze, Piotr Gierczak, który jeszcze do niedawna był asystentem Jana Urbana. I to właśnie podopieczni tego szkoleniowca pierwsi ruszają do ataku. Lukas Podolski, dalekie zagranie do Ismahila. Taofeek Ismaheel uderza i ta piłka przelatuje bardzo blisko bramki strzeżonej przez Jakuba Mądrzyka. To była świetna okazja już na samym początku tego spotkania. 20 minuta, znowu Lukas Podolski, tym razem to on uderza i pewnie broni to uderzenie. Jakub Mądrzyk wyłapał nawet strzał byłego reprezentanta Niemiec. Lukas Podolski ma w tym sezonie 5 goli w Ekstraklasie, poszukiwał szóstego, ale tutaj wybronił ten strzał Jakub Mądrzyk. 24 minuta spotkania. Ismaheel głową do Podolskiego. Lukas Podolski szuka miejsca do oddania strzału, uderza, ale to uderzenie bardzo niecelne. 28 minuta, wreszcie szansa Stali Mielec. Łukasz Wolsztyński uderza głową, ale podobnie jak Lukas Podolski przed chwilą strzela niecelnie. Filip Majchrowicz nie musiał interweniować, a Łukasz Wolsztyński to przecież były piłkarz Górnika Zabrze, zagrał w tym klubie ponad 100 meczów. 35 minuta i odpowiedź Górnika. Luka Zahović stanął przed znakomitą sytuacją, aby wyprowadzić swój zespół na prowadzenie, ale tutaj bardzo dobrze wybronił ten strzał Jakub Mądrzyk, który szuka swojego czwartego czystego konta w lidze. Ostatni raz zanotował je 10 listopada, a to 38 minuta i znowu Luka Zahović. Ta sytuacja wydawała się nawet może lepsza od tej poprzedniej, ale przeniósł piłkę nad poprzeczką. 42 minuta. Lukas Podolski dośrodkowywał z rzutu rożnego. Ta sytuacja wydawała się niegroźna, ale widzimy na powtórkach, trafił w słupek. Także było bardzo, bardzo blisko, a mistrz świata z 2014 roku wkręciłby piłkę z rzutu rożnego. A tu doliczony czas gry pierwszej połowy. Iwan Cavaleiro fauluje Dominika Sarapatę. Sytuację sprawdzał Tomasz Musiał na warze, ale ostatecznie zawodnik Stali Mielec dostał tylko żółtą kartkę, a to byłaby duża strata, przecież Cavaleiro zaliczał gola lub asystę w trzech ostatnich meczach. To już druga połowa meczu. Robert Dadok uderza i tak jak w pierwszej były piłkarz Górnika Łukasz Wolsztyński miał szansę, tak i teraz były piłkarz tego zespołu, czyli Robert Dadok uderzał i uderzył nad poprzeczką. Druga połowa należała do Stali Mielec, 53 minuta. Znowu Łukasz Wolsztyński uderza głową i znowu niecelnie, tym razem nad poprzeczką bramki strzeżonej przez Filipa Majchrowicza. A to znowu Stal. Uderzenie sprzed pola karnego, jeszcze rykoszet i znakomita Interwencja Filipa Majchrowicza, uderzał w tej sytuacji Pyry Hanola, 23-latek z Finlandii. I jeszcze piłka odbiła się od Rafała Janickiego i świetnym refleksem popisał się Majchrowicz, a to kolejna sytuacja i tym razem Matthew Gulamier pakuje piłkę do siatki, jednak słyszymy gwizdek sędziego. W tej sytuacji mamy spalonego, który był naprawdę minimalny w sytuacji, w której Rave Asajak wybiegał do tej piłki, on ją zgrywał do Matthew Gulamiera. 77 minuta, starcie Patryka Helebranda z Piotrem Wlazło i tutaj 35-latek otrzymuje drugą żółtą kartkę, a w konsekwencji czerwoną. Górnik Zabrze może wykorzystać grę w przewadze. Taufek Ismahil jest w polu karnym, nawinął obrońców dwukrotnie. Ismahil uderza lewą nogą i tutaj naprawdę niewiele zabrakło, a Górnik zdobyłby to upragnione prowadzenie w tym spotkaniu. Jeszcze 88 minuta. Lukas Ambroż próbuje swoich sił strzałem z rzutu wolnego, ale wprost do koszyczka ustawionego przez Jakuba Mądrzyka. Doliczony czas gry, 91 minuta. Domański na głowę Matthew Gulamiera i tutaj reprezentant Malty miał kolejną świetną okazję, ale znowu broni Majchrowicz, a to rzut rożny po tej sytuacji. Bert Esseling uderza i niestety dla Stali nie ma tutaj gola na 1-0. Jeszcze w samej końcówce rzut rożny dla Górnika. Jakub Mądrzyk świetnie wybronił to dośrodkowanie, które okazało się strzałem. I ostatecznie ten mecz kończy nam się wynikiem 0-0. W pierwszej połowie dominował Górnik, w drugiej dominowała Stal, ale ostatecznie nie zobaczyliśmy żadnego gola. I na zakończenie wielkanocnej 29. kolejki w PKO Bank Polski Ekstraklasie mamy bezbramkowy remis.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.